Otwieramy dzisiaj Stacking Tiny. No i mamy, słuchajcie, mamy te Stacking Tiny, które w poprzednim odcinku nam tak fajnie podrobiły.
Mm, dwie Special Illustration Rare i jeden E X Terra.
Przypomnijmy. Tak, z takiej jednej puchy było, a dzisiaj mamy już komplecik. Jeden z takimi, jak to Zuzia mówi, Ironsami otworzy Zuzka.
Iron
Oliwcia otworzy taką najbardziej dziew- dziewczęcą z Ogerponem.
Master.
A mi zostaje ta, którą już otwieraliśmy podobną, yy, z chińskimi poksami, więc otwieramy. Słuchajcie, w takiej puszce yy, mamy trzy boosterki, tak? Trzy czy cztery? Trzy boosterki.
Trzy.
Trzy boosterki i dwie e, Pokémon Sticker Sheets, czyli dwie naklejki.
Three.
Szkoda, że nie ma tutaj żadnych promek, nie? Fajnie byłoby sobie przytulić e, na przykład takim Chien Pao. Także zobaczymy, jak to dropi.
Tam.
Pierwszy, pierwsza pucha, pucha czyja? Zuzi czy Oliwki?
Moja.
Zuzi. Tutaj mamy, zobaczcie, Air, ma ironsy tak zwane, nie?
Iron.
Mamy naklejeczki. Także zostaną sobie tutaj z boku i trzy boosterki, Surging Sparks, Stellar Crown i oczywiście Paradox.
Teraz. I moja pusz.
Paradox Rift. Za chwilę, Ola, twoją będziemy pokazywali. Najpierw otworzymy Zuśki i zobaczymy. Od czego zaczynamy, Zuzia?
Parad.
Paradox. Jedziemy.
Stellaru chcemy trafić Pikachu.
Z Paradoksa mamy też mnóstwo fajnych. Ostatnio Tapu Koko nam poleciał. Słuchajcie, bardzo, bardzo fajna karciocha. Uwaga, proszę, kodzik dla was.
Tu jakiś
Proszę bardzo, Zuzanka.
drop.
Jedziemy, energia stalowa. Gligar, Fuecoco. Snorunt. Exploud, Minior. Mela, och, pięknie by było. Flamingo, Kingdra i, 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 i Zacian.
Zacja. Nie mamy takiego.
Ale fajny, nie? Jedziemy dalej. Co następny?
Stella.
Następny będzie Stellar Crown.
Lapras.
Lapras. Oj, słuchajcie, takie właśnie puchy kupiliśmy sobie.
Lapras uderza lodowym promieniem, więc kogo złapie teraz, jakiego dropa?
No. Zobaczymy. Słuchajcie, takie puchy kupiliśmy u Lowciaków. Także pamiętajcie, że z naszym kodem PokeFunky macie dwa procent zniżki na wszystkie produkty Pokémon.
No nie.
Ale również... O, co jest? Slowking? Co? Jest, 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 jest! Jo, Bulbasaur!
Bulbasaur!
Here we go. Money talk.
<laughs> Mówiłam, że coś trafi.
Bulbasaur! Piona! Jest! Nareszcie!
Idiot.
Nareszcie! Nareszcie!
Nieważne. Tata z idiot.
Ale numer! Widzicie te puchy?
<laughs> Ja, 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 ja.
Czy wy widzicie te puchy?
Tata z idiotem.
O nie, jest tak, z P J-em chyba nawet. Ja cię, jest Bulba! Jest Bulba!
Teraz jeszcze szkoda, że...
Ale karciocha. Jaki fart. No i co? Słuchajcie, no nie, no te puchy są przewspaniałe. Te puchy są przewspaniałe.
Polecamy.
<laughs> Jest bulba.
Mówiłam, że
Ale numer, ale numer, co za drop.
teraz egzekutor uderza ostrym liściem i uderza,
Surging Sparks.
uderza egzekutor
Wiecie co, jak to? Dajcie znać, czy otwieraliście w ogóle, czy otwieraliście już y, te puchy, te takie tiny właśnie, y, stakujące się, budujące piramidkę.
ostrym liściem.
Y, i jak w ogóle tam u was dropy z takiego stacking tina? No bo u nas one się sprawdzają rewelacyjnie, no tyle dropów wspaniałych.
O!
Wcześniej dwie... Łuczien, tak, tak, to jest ten Paragonik, Iron Bundle, uwaga, co pod spodem.
O!
Bronzok i ostatnią kartą jest, ostrożnie, oj, coś jest.
Nie.
Nie, Terapagos.
Terapagos jaki piękny.
Zwykły Terapagos, zwykły Terapagos.
Jeszcze nie, to, to niezwykły, to holo.
Pierwsza, pierwsza, no holo, pierwsza pucha za nami.
To nasze naklejeczki.
Tak, zobaczcie, są nak- naklejki z, mas z maskami, z ogerponami.
Mas... Maska, Ogerpon.
Także spoko, kolejne.
I oczywiście boosterki.
I boosterki tutaj, Oli. Jedziemy Paradox Rift.
E, ten. E, Armarouge uderza.
Armarouge, Armarouge.
Armarouge uderza
Proszę bardzo, kodzik. E, Olisia. Gotowa?
ognistym cięciem.
Ognis... I no na razie mamy Magby.
O, Oricorio!
Oricorio. Bardzo fajny kurczaczek.
To elektryczny Oricorio.
Pinsir. Minior. Dondozo. Veluza. Zap Strike.
Zepstra.
O, oj, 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 oj. Garbodor, ale piękny art! Jaki wspaniała illustration rarka, no! Ej, no widzicie te puchy? Ja już nie wiem, która lepsza. Wow, Olka, piąteczka!
Ja trafiłam sobie.
A ty taka dumna jesteś, czy co taka cichutka? Wow, niesamowite!
A on jest fajny?
No zobacz, jaki piękny na śmietniku sobie taki siedzi.
Fajny. <laughs> Śmietnik.
Ale pięknie.
Szkoda, że to nie Gengar taki.
Ola, dawaj, dawaj następny ten. Ja nie wiem już, co mam zrobić. W ogóle mamy, zobaczcie, jaką mamy dzisiaj fajną matę do otwierania.
O, Gengar się...
Wow, gengarkowo.
Gengar, może trafił się jakiś Gengar?
I teraz Stellar Crown, oliwka w formie. <laughs> Tak, Ola?
E, Stingy Race uderza gelopiłką.
Co ty, Olusia, tak?
Stingy Race uderza gelopiłką.
Co tam, Olusia? Olusia, kiedy ty się uśmiechniesz dzisiaj? Zobacz, widzowie bardzo by na pewno chcieli, prawda? Żebyś się trochę nam uśmiechnęła.
Może coś będzie.
Energia psy... Klink, Turtonator, Impidimp, Drifloon, Koraidon. Dawaj, Oliwia, zobaczymy, co tu będzie. The Squirrel. Gravity Gate. <gasps> Alcremie. Jezu, już myślałem, że to coś mega, mega. Zeraora i Klink Clank.
Klink, klank, klink, klink, klank, klink, klink, klank, klink, klink, klank.
Klink, Klink, Clank. Jedziemy dalej. Ostatni. Surging Sparks.
Pikachu uderza piorunem!
Dobra, i co? I tutaj to co nam brakuje? Co my byśmy chcieli z tego, co?
Pikachu!
Oliś.
Najlepszego!
O, Umbreona to nie z tej serii, niestety.
Nie, ale tego Pika!
<laughs> Ale może, może być coś fajnie.
Pikachu tego najlepszego.
O, jest.
Tego Pikachu Arta.
Ola, dobra, Grapploct.
Nie chcę.
Deino.
Ola, on jest fajny.
Helioptile. Capsakid. Ola tak.
Zakiek!
Countergain. Ola dzisiaj wymyśla. Braviary. Espathra. Tandemaus. Jasmine's Gaze. Gastrodon.
Gościu, gościu.
Gastrodon. No i ostatnia, jak to było moja, chińska pucha. Stakująca się z naklejkami pięknymi. Kolejne mamy do kolekcji. Fajne.
Chińskie Pokémon.
I kolejne boosterki.
O, elektryk.
A tak dla przekory zaczniemy dzisiaj. Zaczniemy teraz od Surginga. Pierwszy. Kto pierwszy? Olisia? Olisia z Surginga, Zuzia z Stellara.
Pikachu uderza elektrycznym wstrząsem.
Ty Stellara. Dobra. Bo tam, bo tam był dzisiaj... Bo tam był dzisiaj Bulbasaur, więc Zuśka, dawaj. Surging Sparksa.
Dlaczego on jest taki krzywy ten booster?
Nie wiem.
Może coś tu będzie jak...
Elektryczna. Execute. Cast Form. Sami form. Fajny. Mesprit.
Maspray, taki piękny, to strażnik jeziora i pomocnik Arceusa.
Bardzo ładny. Jedny, jeden z strażników jeziora.
Ja widziałam drugiego.
<laughs> Rhyme.
Victini.
Victini. Pięknie. Maushold. Myszaki. Myszaki, myszaki. Magnezon. I pod spodem co będzie? Dawaj, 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 dawaj. Donphan i ostatni. Coś nas nie rozpiesza.
Coś jest, coś jest.
Jest.
Które?
Jest Black Kyurem w full arcie. Każda pucha oddaje. Full artowy Black Kyurem. Oczywiście. Pyk. No jak nie? No musi coś być. Musi coś być.
Przepiękny on jest. Tak samo jak te trzy arciki.
Musi coś być. Musi coś być.
Dobra, dobra, Ola, otwieraj i...
Teraz
Teraz to był Zuzi.
Nie, to jest...
To jest mój. No mój na koniec zostaje. Stellar Crown. No to teraz tutaj Olisia.
E, Tarantula.
Galvantula.
Galvantula uderza psychicznym ciosem.
Albo... No dobra, Zuzia dzisiaj. Nie wiedziałem, że Galvantula ma psychiczny cios. Słuchajcie, ale to nic, można, można się tak bawić.
Elektrowstrząs.
Oliwia, energia walcząca.
Czekaj.
O, co jest?
Ola!
Proszę. Nie spadnij mi.
Tylko krzesło. Jest ładne.
No.
Ola, dawaj.
Ale Marill!
Daj coś.
Bardzo pięknie jest. Rhyhorn.
Stellalu.
Ponitka.
O, Ponita zagwarantuje coś fajnego.
Jest Grabin. Eldegoss.
Nie. Chyba.
Crispin. Coś dzisiaj Oliwci niewygodnie chyba. Drifblim.
O nie!
Mienfoo. Rabot! Boże święty, co tu się dzisiaj wyprawia?
Mówiłam, że Ponita coś gwarantuje. Ponita...
Co tu się dzisiaj wyprawia?
B.
Co tu się dzisiaj wyprawia? No te puchy są fantastyczne, dziewczyny, zamawiamy jeszcze raz. <laughs>
Tak! Tak!
Nie no. Ja jestem w szoku.
Jakbyś ty to otwierał, to byś takie fajne karty trafił. No weź.
Yy, I powiem wam szczerze, że akurat te cztery karciochy, które już tu nam dzisiaj poleciały, yy, raczej nam zwróciły te koszty tutaj poniesione za te puchy. Chociaż i tak mamy, mamy niesamowite szczęście.
Armarouge, daj czadu!
Otwieramy tego ostatniego yy, Paradox Rifta.
Ty, tata.
Trzy, trzy puszki, trzy, po trzy boostery, dziewięć boosterów. Kto by wymyślił coś takiego wspaniałego? Oczywiście
Poketosia wymyśliła.
Pocketosie. Jedziemy.
Jest, masz.
Energia elektryczna. Kto mi pomoże, dziewczyny?
Ja.
Zuśka. E, to Oliwka druga. Proszę bardzo.
Teraz Ola.
Olisia.
Przek- Nie.
Dottler. Dawaj Ola, dawaj Ola. Dawaj Ola, dawaj, pewnie. Toxel.
Moje.
Ja jak się nie dotykam, Liepard.
To Zuzi. A, to moje. To Zuzi.
Wimput. To przynajmniej mają większe szczęście.
To moje. Zuzi, to moje.
Absol, Pansear, Natu, Palkia.
To moje.
Koniec!
Wow, jakie piękne arciki, same arty w puchach.
<laughs> Zobaczcie. Takie po podsumowanko. Podsumowanko z trzech puszek. Black Kyurem i X Full Art. No Bulba piękny. Bulba piękny, on idzie, on idzie od razu do plastiku. No Garbodor, nie wiem, no art mi się mega podoba. No te śmieci są zrobione w tak fantastyczny sposób. No i kto? I Rabot.
Twój ulubiony...
Nie mówię.
O, ja wiem, dlaczego on się nam trafił. Ja wiem, ja wiem. No bo oglądaliśmy odcinek Pokémon Podróże i Scorbunny ewoluował w robota. Łatwizna.
Akurat dzisiaj oglądaliśmy ten odcinek. <laughs> No dobra, słuchajcie, jeszcze raz zapraszamy do naszych kochanych lowciaków i zapraszamy na kolejny materiał. Trzymajcie się, pa!